Silniejsza i bardziej zdefiniowana sylwetka to pragnienie wielu osób, ale jak upewnić się, że rzeczywiście idziesz w dobrym kierunku ku hipertrofii? Wyobraź sobie, że każdego dnia budzisz się z pewnością, że każda kropla potu w siłowni przybliża cię do twojego celu. Jednak droga nie zawsze jest jasna. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje treningi naprawdę przynoszą efekty? A może twoja dieta jest odpowiednia do tego, co chcesz osiągnąć? To kluczowe kwestie, które mogą zadecydować o sukcesie twojego procesu. Zwróć uwagę, subtelne sygnały mogą wskazywać, że jesteś na właściwej ścieżce. Ale jak je rozpoznać? A co jeśli odpowiedź tkwi w małych detalach twojego codziennego życia? W tym filmie przyjrzymy się tym odkrywczym wskazówkom, które mogą zmienić twoje postrzeganie postępów. Nie lekceważ ich znaczenia. Przygotuj się na odkrycie, jak każdy aspekt twojej rutyny może stać się potężnym wskaźnikiem. Czy jesteś gotowy, aby dostosować swoje postrzeganie i zwiększyć swoje wyniki? Jeśli tak, bądź czujny, ponieważ transformacja może być bliżej, niż myślisz. Stopniowy wzrost obciążenia. Stopniowy wzrost obciążenia to jeden z fundamentalnych filarów treningu siłowego. Mówiąc o tym koncepcie, mamy na myśli praktykę stopniowego zwiększania ciężaru, który podnosimy w miarę upływu czasu. Ta progresja jest niezbędna, ponieważ to właśnie dzięki niej ciało może dostosowywać się do nowych wyzwań. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że każdy mały przyrost ciężaru to krok w stronę wzmocnienia i hipertrofii mięśniowej. Obserwując poprawę w podnoszonych ciężarach, osoba trenująca może zauważyć, że jest na drodze do ewolucji. To nie tylko zwiększa pewność siebie, ale również stanowi wyraźny wskaźnik, że ciało reaguje na trening. Taka pozytywna informacja zwrotna jest kluczowa dla utrzymania motywacji, ponieważ widzenie namacalnych rezultatów zawsze przynosi satysfakcję. Warto również prowadzić rejestr ciężarów używanych podczas każdego treningu. Ta praktyka pomaga wizualizować postępy i planować kolejne kroki. Z czasem adaptacje organizmu stają się oczywiste, a zwiększanie obciążeń przekształca się w motywujące wyzwanie, a nie w uciążliwą obowiązek. Ponadto pamiętaj, że wzrost obciążenia powinien być przeprowadzany ostrożnie. Zbyt szybki postęp może prowadzić do kontuzji, podczas gdy stopniowe zwiększanie pozwala mięśniom i stawom dostosować się w zdrowy sposób. Dlatego kluczowe jest słuchanie swojego ciała i respektowanie jego granic. Widoczny rozwój mięśni. Widoczny rozwój mięśni to naturalny skutek odpowiedniego treningu i stopniowego wzrostu obciążenia. W miarę jak ciało przystosowuje się do stresu wywołanego ćwiczeniami, zmiany w składzie ciała stają się coraz bardziej zauważalne.
Zwiększenie objętości mięśniowej i ich definicja to wyraźne oznaki, że wysiłek się opłaca. Wiele osób zaczyna martwić się o estetykę i wygląd, ale to, co powinny zrozumieć, to fakt, że skupienie powinno być na zdrowiu i wydajności. Rozwój mięśni to nie tylko kwestia estetyki, ale także funkcjonalności. Silniejsze i lepiej zdefiniowane mięśnie przyczyniają się do ogólnego zdrowia, poprawiając wytrzymałość i zdolność do wykonywania codziennych zadań. Obserwacja zmian w ciele może być potężną motywacją. Kiedy ktoś zaczyna zauważać, że jego ubrania stają się bardziej dopasowane w określonych miejscach lub że lustro odbija bardziej wymodelowaną sylwetkę, to może jeszcze bardziej zwiększyć zaangażowanie w treningi. Ta transformacja nie dzieje się z dnia na dzień, ale przy konsekwencji i cierpliwości wyniki się pojawią. Warto również podkreślić, że dieta odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Aby rozwój mięśni przebiegał skutecznie, konieczne jest dostarczenie organizmowi odpowiednich składników odżywczych. Zrównoważona dieta, bogata w białko i odpowiednią ilość kalorii, jest niezbędna do wsparcia wzrostu mięśni. Uczucie zmęczenia mięśni. Uczucie zmęczenia mięśni to wyraźny sygnał, że skutecznie wyzwalasz swoje włókna mięśniowe. Podczas i po treningach wielu praktyków odczuwa pieczenie, które może być niewygodne, ale wskazuje, że ciało przechodzi proces adaptacji. To uczucie jest w rzeczywistości istotną częścią wzrostu mięśniowego. Kiedy mięśnie są poddawane dużym obciążeniom, dochodzi do drobnych uszkodzeń włókien mięśniowych. Ta mikrouraza uruchamia proces regeneracji i wzrostu. Zmęczenie jest sygnałem, że te włókna są maksymalnie wykorzystywane, a zatem ciało zacznie je naprawiać, czyniąc je silniejszymi i większymi. Warto podkreślić, że to uczucie zmęczenia nie powinno być mylone z ostrym bólem czy kontuzjami. Normalne dyskomforty są związane z intensywnym treningiem i są częścią procesu budowy mięśni. Jednak jeśli ból staje się uporczywy lub intensywny, może to być sygnał, że coś jest nie tak i konieczne jest odpoczywanie lub konsultacja z profesjonalistą. Dodatkowo, percepcja zmęczenia może różnić się w zależności od osoby. Dla niektórych pieczenie jest sygnałem, że zmierzają w dobrym kierunku, podczas gdy inni mogą czuć się zdemotywowani. Ważne jest, aby zrozumieć, że zmęczenie jest normalnym składnikiem treningu i każdy powinien nauczyć się radzić sobie z nim w najlepszy sposób. Dlatego, gdy spotkasz się z uczuciem zmęczenia mięśni, pamiętaj, że jest to wskaźnik postępu. Z czasem to uczucie stanie się bardziej znajome, a ty zauważysz, że jesteś w stanie unieść większe obciążenia i wykonać więcej powtórzeń, co jest wyraźnym znakiem, że twoje ciało się przystosowuje i wzmacnia. Odpowiednia regeneracja. Odpowiednia regeneracja to jeden z fundamentalnych filarów dla osób dążących do osiągnięcia wyników w treningu fizycznym, szczególnie w kontekście rozwoju mięśni. Mówiąc o regeneracji, mamy na myśli zdolność ciała do powrotu do formy po intensywnym wysiłku. To obejmuje nie tylko regenerację fizyczną, ale także mentalną, ponieważ treningi często są wyzwaniem i wymagają znacznego wysiłku.
Dlatego jeśli zauważasz, że szybko wracasz do formy między sesjami treningowymi, to wyraźny znak, że twoje ciało dobrze adaptuje się do bodźców, które mu dostarczasz. Dobrą regenerację można zaobserwować na różne sposoby. Na przykład, jeśli czujesz się pełen energii i gotowy na kolejny trening, nawet po dniu odpoczynku lub intensywnym treningu, to wskazuje, że twoje włókna mięśniowe i systemy energetyczne odpowiednio się regenerują. Uczucie, że nagromadzone zmęczenie maleje i że z każdą sesją czujesz się silniejszy, jest pozytywnym wskaźnikiem adaptacji. Ta zdolność do szybkiej regeneracji jest kluczowa, aby kontynuować postępy i unikać kontuzji. Co więcej, czas regeneracji może się różnić w zależności od osoby, w zależności od takich czynników jak wiek, doświadczenie treningowe i odżywianie. Dlatego ważne jest, aby uważnie słuchać swojego ciała i dostosowywać treningi oraz okresy odpoczynku w razie potrzeby. Jeśli zauważysz, że potrzebujesz więcej czasu na regenerację, może to być sygnał, że twoje ciało potrzebuje większej uwagi, czy to poprzez zwiększenie czasu odpoczynku, odpowiednią dietę, czy nawet zmniejszenie intensywności treningów. Często bagatelizowanym aspektem jest wpływ snu na regenerację. Dobrze przespana noc jest kluczowa dla regeneracji mięśni, ponieważ to właśnie w czasie snu organizm prowadzi wiele procesów naprawczych i wzrostowych. Dlatego zapewnienie sobie dobrej jakości snu może prowadzić do jeszcze skuteczniejszej regeneracji między treningami, pozwalając ci poczuć się odświeżonym i gotowym na nadchodzące wyzwania. A teraz, po omówieniu wszystkich tych znaków, które wskazują, że jesteś na dobrej drodze do hipertrofii, warto się zastanowić, czy kiedykolwiek czułeś się zmotywowany, aby osiągnąć swoje cele. Co jeszcze możesz zrobić, aby zwiększyć swoje wyniki? Pamiętaj, każdy mały krok ma znaczenie, a konsekwencja jest kluczem. Na koniec, pamiętaj, że każde ciało jest wyjątkowe i reaguje na różne sposoby. Słuchaj swojego ciała i wprowadzaj zmiany, gdy zajdzie taka potrzeba. Gotowy na kolejny krok? Bądź czujny, ponieważ w następnym filmie odkryjemy kolejne sekrety, które pozwolą Ci wzmocnić treningi i osiągnąć jeszcze bardziej imponujące wyniki. Do zobaczenia, trzymaj się mocno!